Witajcie z Słonecznej Wyspy w Marklowicach. Dzisiaj pokażę Wam to, co jest za mną, czyli bardzo fajne miejsce, w którym znajdziecie liczne atrakcje, restauracje, atrakcje dla dzieci, jak i miejsca, gdzie idzie spokojnie sobie posiedzieć. Zapraszam do oglądania mojego vloga. Jak widzicie, przed Słoneczną Wyspą znajduje się wielki parking, na którym jeszcze nigdy nie miałem problemu, żeby tutaj mieć problem z zaparkowaniem. Bez problemu znajdziecie miejsca parkingowe. Miejsca parkingowe, jak dobrze pamiętam, są darmowe. Tutaj mamy wejście. No i jak widzicie, są tutaj liczne atrakcje. Jest tu scena, w której są różne festyny organizowane. Jest dużo atrakcji takich jakichś wodnych, jest skatepark. Tu jak widzicie jest jakiś tor, taka rulka, jak ja się śmieję, że na chomika, po której pewnie o, tak, można biegać. Jak idę, to kółko zasuwa. Jak chomik. Ciekawe. Tutaj mamy fajną atrakcję, która przed chwilą Wam pokazałem, jak do niej weszłem. Więc zwie się to młyńskie koło, a inaczej chomik. Wchodzimy do kółka i możemy w nim sobie swobodnie biegać. Fajne, bo rozpędzić się w tym nie ma problemu. Jak na bieżni można się troszkę zmęczyć, ale jak się chcemy zatrzymać, to dosłownie obracamy się do góry nogami. Tam w oddali widać mały wodospad sztuczny zrobiony. Tu jest rzeczka między takimi kamieniami. Mostki bardzo stylowe. Tu mamy tą tak zwaną wyspę. Popatrzcie, ładnie kamienie zrobione. Śmietniki też w takim dziwnym kształcie. Tu jest wyspa. Wygląda, jakby co jakiś czas włączały się fontanny. Bo widać tu takie dysze, które odpowiadają za spryskanie. Tu zwróćcie uwagę, to ławeczek jest naprawdę sporo, więc byście chcieli tutaj przyjechać, żeby sobie spokojnie posiedzieć i odpocząć, poczytać książkę w fajnym klimacie, no to na pewno tutaj takie miejsce znajdziecie. Ładne kwiaty. Popatrzcie. Dużo ławeczek, dużo miejsc, też tu są lampy, więc przypuszczam, że w nocy jest to wszystko oświetlone.
No i tutaj mamy dalej ławeczki takie betonowe. Przy każdej jest lampa. Eee, te fontanny teraz widzę są wyłączane. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że już mamy wrzesień, czy to jest kwestia tego, że one dopiero w jakichś tam godzinach się uruchamiają, bardziej o, w godzinach obłożonych. E, mamy godzinę gdzieś tam dwunastą, jedenastą, e, więc tak to wygląda. Ale jest tutaj kilka tych, tych fontann. Tam z, dalej widać grotę solankową, do której za chwilę dojdziemy. E, liczne drzewa, lampy LEDowe naokoło. Tutaj też, jak widzicie, można sobie usiąść. To są takie e, porobione ceglaste ławeczki, można powiedzieć, z których można patrzeć na te fontanny, jak pryskają. Z każdej strony, tak jak tutaj widzicie, też są e, ławeczki. Tutaj mamy plac zabaw dla dzieci. Plac zabaw duży. Tu są atrakcje takie linowe, gdzie dzieci mogą się troszeczkę powspinać. Jak widać, powykrzywiane te siatki, więc troszkę uciechy dzieci będą miały, ściany spinaczkowe. Tu jest mała siłownia. Jest parę przyrządów, na których można poćwiczyć w kolorze różowym. Tu też ławka dla osób nie ćwiczących. I skatepark. Jakaś mniejsza rampa. Dalsza część placu zabaw. Tutaj mamy jakieś rampy do jeżdżenia na deskach, na rolkach, na hulajnogach. Tutaj też barierki do, do, jak widać, do skakania. Potem najprawdopodobniej właśnie na deskach zjeżdżają bokiem. Tu dalsza część placu zabaw. Też jest taki właśnie linowy park. I taki wielki zamek. Tu w środku mamy takie dla dzieci właśnie fajne e, linowe atrakcje do wchodzenia, rura do zjeżdżania, mostki wszelkiego rodzaju. Wygląda to ładnie. Ławeczka też w środku ukryta i duża zjeżdżalnia z drugiej strony. Tu jest ta scena, którą wam prędzej pokazywałem. E, tu organizowane są różne jakieś tam dni Marklowic i tak dalej. Jakieś festyny, różnego rodzaju wydarzenia. Widzicie, jest tutaj namiot, są ławeczki też, które później rozkładają. Tutaj też naokoło, jak widzicie, jest dużo takich standardowych ławeczek. Tutaj mamy pociąg znowu dla dzieci.
Tu jeszcze raz ta wyspa, którą Wam prędzej pokazywałem. A my idziemy dalej. Właśnie tutaj. Tu pole do gry w szachy. Co prawda pionków to chyba brakuje. No też widzę, są takie, można powiedzieć, chyba już w częściach, bo powinny się tak jak te trzymać. Więc pionków brakuje, ale przypuszczam, że jakby pójść tam do recepcji, to, to gdzieś je będą mieli. Pójdziemy tutaj naokoło. Tutaj są stoły do, do gry w szachy. Możemy sobie swoje pionki przynieść. Nie wiem, czy idzie wypożyczyć, czy nie. Też te, te pionki tam w obsłudze, ale, ale są tutaj właśnie trzy, trzy stoły do gry w szachy. Dalej jesteśmy koło tej sceny. Jak widzicie, tutaj dalej mamy, tu jest kilka tych ławeczek takich podłużnych. Tu mamy ławeczki z oparciami. Przed chwilą widzieliście, że wodospad działał. Nie działa, więc przypuszczam, że tak samo z tymi fontannami. One uruchamiają się w jakichś tam pełnych godzinach lub, lub co jakiś tam określony czas. Tu jest fajne, zacienione miejsce. Patrzcie, mamy taką jaskinię. I w tej jaskini kolejne ławeczki. I powiem Wam, że tu jest dużo chłodniej niż na zewnątrz. I dlatego, że jest zacienione miejsce i dlatego, że gdzieś tam te skały też troszkę chłodzą. Tu jest restauracja, jakaś pizzeria. Za chwilę pójdę zobaczyć, jest czynna, ale okno jest otwarte, więc przypuszczam, że tak. Miejsc też jest dużo, więc spokojnie można sobie usiąść i coś zjeść. Tu jest ten wodospad, który przed chwilą, jak weszłem, to działał. Jeszcze widzicie, że jest mokry. Później się włączy, to postaram się Wam go przyjść nagrać. E, tu płynie ta rzeka, o którą od początku tam widzieliście. A wszelkiego rodzaju jakieś metalowe konstrukcje, które ciekawie się prezentują. No i tutaj przejdziemy, nie przejdziemy na drugą stronę, a tam jest jeszcze ściana wspinaczkowa, którą Wam też chcę nagrać.
Fajnie, że jest tutaj osoba, która odpowiada za czystość tego miejsca. Cały czas chodzi, sprząta. E, tak jak Wam prędzej wspomniałem, w weekend płata pobierana za wejście, w tygodniu nie. W tygodniu można wejść darmo. E, ma to swoje plusy, bo jak pamiętacie, w ostatnim filmie byliśmy w e, parku rodzinnym Trzy Wzgórza w Wodzisławiu e, i tam było dużo, dużo atrakcji, takich tam jest ten darmowy e, i dużo atrakcji, jakichś tam tych labiryntów z drzwiami i tak dalej, poniszczonych, e, dużo rzeczy posprajowanych, poniszczonych sprayami, pomalowanych, powyginanych i tak dalej. E, tutaj widać, że wszystko jest świeże, zadbane i bardzo uszanowane, w związku z tym e, przypuszczam, że to jest kwestia tego, że jest tutaj cały czas jakaś osoba, która to nadzoruje, pilnuje, otwiera, zamyka drzwi e, o konkretnych godzinach i wieczorami tutaj nikt nie siedzi, nie pije po, o godzinie dwudziestej czwartej, pierwszej w nocy, tak? E, jeżeli chodzi właśnie o takie osoby nieletnie, które później tutaj niszczą e, cały, cały ten ośrodek, dlatego, dlatego jest tak zadbany i tak ładny. E, też mamy na, na ziemi e, zrobioną taką gąsienicę. Dzieci znają wiele gier właśnie. Nie wiem, jak to się zwie, czy w kolory, czy w gąsienicy, czy jak, nie znam się na tych grach, e, ale są jakieś tam gry. E, siedzę właśnie sobie na ławeczce. O, i jak widzicie, wodospad się włączył, więc idę wam go nagrać. E, przypuszczam, że fontanny tak samo się uruchamiają co jakiś czas. Sam wodospad ładnie wygląda. Wyobraźcie sobie, że siedzicie, kupiliście sobie tutaj kole, czy, czy jakieś bezalkoholowe piwko lub alkoholowe, jak lubicie. E, siedzicie sobie, siedzicie sobie tutaj w ławeczce, a za wami, za plecami słychać szum wody. Właśnie takiego wodospadu. Tam u góry, jak widać, te dysze wypuszczają wodę. E, no i ładnie woda szumi. Tam mamy ten plac zabaw, który wam prędzej pokazałem. Koło chomika już widzieliście. A zaraz obok koło chomika znajduje się ścianki wspinaczkowe dla dzieci, dla dorosłych. Są takie mniejsze, tak jak tu widać, po których swobodnie właśnie takie mniejsze dzieci dają radę się powspinać. Tu już trudniejsza, bo pod kątem i troszkę wyższa ścianka.
I tutaj też mamy taką wyższą ścianę. Część jest prostsza, pochylona, część jest całkowicie na pionowo, tak jak widać. Więc można troszeczkę się pospinać. Co prawda nie jest to jakieś wyczynowe miejsce, nie jest to jakaś wyczynowa, wyznaczkowa, ale z drugiej strony, jak widzicie, tutaj z dziećmi spędzę czas, gdzie dzieci będą biegały po placu zabaw, to te starsze dzieci będą mogły trochę popracować nad chwytem, nad palcami i się powspinać. Idziemy na tą wyspę. Tu też jest mostek ładny, z którego wchodzimy na właśnie tą wyspę i stąd widać cały park naokoło. Swoją drogą, jeżeli byłby jakieś tutaj przedstawienie, występ albo cokolwiek innego, zamiast siedzieć tam w tym namiocie zaraz przy głośnikach, to wolałbym sobie tutaj właśnie pod tym słomkowym namiotem, namiotem, właśnie słomkowym parasolem e, usiąść i stąd też jest bardzo fajny widok właśnie na tą scenę. Idziemy na tą tężnię solankową, o której wam prędzej wspominałem. Tu wam prędzej wspominałem o tych takich betonowych ławeczkach też ładnie zrobionych. Zwróćcie uwagę, że nawet trawniczek jest tu idealnie przykoszony. Bardzo fajne miejsce. E, tu fontanna, jak widać, już powoli zaczyna coś pracować jedna z drugą, więc tak jak mówiłem, one co jakiś czas się uruchamiają. Też fajnie słychać taki szum wody. Pewnie o to w niej chodzi. Tu znowu działają takie delikatne zraszacze. O. O, tutaj mamy tężnię solankową. Eee, działa. Chciałem powiedzieć, że nie działa, ale jak widać, kapie tutaj woda. Co prawda w Filtrowicach działa bardziej. Jest tu też jakaś czujka ruchu, bo jak tu weszłem, to się muzyka włączyła. Są ławeczki naokoło.
Prędzej Wam pokazywałem te dwie rampy, które tutaj były w skateparku. Odbyliśmy później na ten plac zabaw, który jest po prawej. Ale jest tu też kolejna, jedna i druga. Jak widać, na rowerze ten chłopak jeździ. Jak widzicie, miejsce bardzo fajne na takie rodzinne spędzanie czasu. Tak jak prędzej wspomniałem, jestem tutaj w połowie tygodnia i o godzinie jedenastej, w sumie no już po dwunastej, e, więc ludzi tutaj teraz o tej godzinie za dużo nie ma. Jest troszkę ciszy i spokoju. E, na pewno w weekend miejsce jest bardziej obłożone ludźmi. E, można tutaj fajnie spędzić czas, odpocząć, wyciszyć się, posłuchać sobie wody z wodospadu, czy z tych fontan, które tutaj są. Jest trochę atrakcji dla dzieci, jest duży plac zabaw, więc myślę, że miejsce na takie niedzielne popołudnie naprawdę fajne. Jeżeli będziecie tu przejazdem, to na pewno warto wjechać i zobaczyć. Oczywiście też zachęcam Was do subskrypcji kanału, abyście byli informowani o kolejnych filmach. Można kliknąć dzwoneczek, właśnie subskrypcję. Dzięki temu, że będziecie subskrybować i oglądać moje filmy, e, będę miał motywację do tego, żeby nagrywać kolejne. No i jest to jedyny sposób na to, żeby kanał się dalej rozwijał, więc zachęcam, żeby kliknąć dzwoneczek i subskrypcję. A teraz do zobaczenia w kolejnym filmie.